Hej, przygotowałem tutaj mały zbiór klipów z dzisiejszej gierki z Tryplerem. Mamy początek meczu, Trypler czekał gułag, a ja próbuję znaleźć na niego pieniądze. Mieliśmy dzisiaj wiele fajnych akcji. Jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę i suba. Enjoy the video.
Typ.
Enemy marked.
Masz go przy domku, przy kontrakcie.
Loadout drop inbound.
A, był tak czarny, że go nie widziałem.
Enemy UAV overhead.
Mark the target.
Closing in. Relocating the safe zone.
Kupił sobie zrzut?
Contract failed. Time's up.
Wow!
Na kontrakt się spóźniłem, ale to nie problem. Chwilę później udało się zdobyć pieniądze na Triplera. Wzięliśmy zrzut.
Assault rifle marked.
I wracamy do akcji.
Bounty target identified. Slot the bastard.
Idziemy?
Idziemy.
You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Red 2.
Pewnie oni mają... Fuck, widzę. Tu.
Copy your mark.
Jak się wychyli, to dostanie na...
Kamień czy cypel?
Na dole. Dokładnie na pingu wychylił się typ.
Po lewej.
Tak, dokładnie w tym miejscu się wychylił i mi zniknął.
Copy your mark.
Down.
Dobity. Drugi.
Movement.
Broke.
Puszuję na górę pewnie.
Moving.
Let me reload. Smart Spice skracam.
Enemy UAV overhead.
Twój laser świeci mi tutaj za mną.
Widzę.
Tam jest na rogu po prawej?
Widzę, tu jest. Fuck, nie wystrzeliło mi. Nie wystrzeliło mi, przepraszam.
Keep going, keep going.
Target is down. Well done.
Ajajaj. Dobra.
Boże, jak blisko, jak blisko.
Enemy vehicle.
Powalono!
Jebany. Gratki.
Typ. Dwóch. Snipe jednego, ja drugiego.
Sylwek, snajpa.
Dead. Selfują się. Kurwa, American Sniper.
Sweet.
Nie powiedzieliśmy którego. Snipe jednego, snipe drugiego. Dwóch poszło w tym samym czasie praktycznie. It was pretty fucking amazing, not gonna lie. It was jolly.
Postrzel.
It was jolly. O, jakiś dobry kałach.
Maseczki, kurwa.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Nie podoba mi się, że wziąłem tego kałacha, bo on ma.
No.
Typ! Jeszcze jeden. Nie selfuje się.
Loadout drop inbound.
Zdradziła go biała koszulka.
Don't worry, you'll
Jak bozi nozi.
Ty, ktoś ląduje ze zrzutem.
Movement. Repositioning.
Spadochroniarz na zrzucie. Dwóch.
Heading out.
Widzę. To ci, co odjebaliśmy.
Lewy leży.
Ta.
Poddał się. A to ktoś go dobił.
Ktoś go dobił. Z dołu.
Ale jeszcze czarny.
Take care, take care. Czarnego chyba zabili.
Dobra, dobra. They have to be here. Albo nam wyjdą za tej góry, by już poszli w lewo.
Moving here. We're in the safe zone.
A, albo gdzieś na dole.
Albo są dokładnie pod nami.
Kurwa.
I'm hiding.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Od lewej czy od prawej?
Ale strefa to w tą stronę. Więc oni są pewnie gdzieś.
Muszą wybiec za tej góry i pójść w lewo.
Tak. Nie widzę ich nadal.
Jest!
Mark the target. Throwing stun.
Rzucam flesza. Pali się.
Heading out.
Snajpi. Zesnajpił mnie.
Nie ma pancerza do pełna.
Όχι ρε μαλάκα!
Przebiegłem przez strefę.
Mamy to. Mamy to. Jolly. Jolly.
O kurwa, Bambo. Widzisz, odpalasz DLSS-a i od razu wygrywasz gierkę.
Że co, co, co?
Bo odpalałeś DLSS-a i od razu odpaliłeś gierkę.
No. Let's go. Nie, that was pretty fucking jolly. Szczególnie ten koniec. Zrobiłeś te swoje akcje pod koniec, ale...
O kurwa.
Znaczy, takie all you, ale to w międzyczasie to pięknie szło. Ale miałem chyba dwa mega hype dobre snajpy.
Słuchaj, jak ten, rzuciłem tego stuna, to schowałem się za strefą, na masce próbowałem znaleźć tego typa, którego podpaliłeś.
Aha.
I wiesz, wy się snajpicie w dwójkę, a ja biegnę przez strefę już bez maski, już miałem 0 HP i on był obrócony w twoją stronę, bo myślał, że jestem z tobą.
No okej, czyli było jolly.